Cześć, jestem Wicio, a witam was w pierwszym odcinku na tym kanale. Bo zresztą zawsze były live'y, a dzisiaj mam dla was komplikację trzech gierek. Nie wiem jeszcze, jak one wyjdą, bo nagram to przed, bo potem pewnie zapomnę, będę miał trudno do montowania, więc lepiej, więc lepiej nagrać na początku. Szybki przegląd sklepu. Po lewej stronie mamy yy, Wietnam z Marlinem zestaw. Z, tej, z tego najbardziej polecam, yy, już wam mówię, to tego skina, ten jest najlepszy. Po, potem mamy sekreta, o. Większość, y, większość ludzi kupuje tego skina właśnie dla tego plecaka, on w sumie on też jest fajnie, pasowałby idealnie do Astrojacka, ale nie kupię. No i ma florcy, potem mamy tajemnicę, fajne malowanie nawet, animowane. Potem mamy Król Anarchii i skok sceny, też jest fajna lotnia. I zabucia Rockmanka. Jeszcze jest taki niebieski, zielony, tak, zielony. Mi się bardziej podoba ten zielony niż ten różowy, czy tam czerwony, nie wiadomo. Bo tutaj jeszcze mamy kilka, a po prawej stronie mamy ekspertkę, kryjony z kalkulatorami. Takiego laptopa ma fajnego też na plecach. Szczerze polecam tego skina, bardzo mi się podoba. Ale niestety, niestety nie kupię. Potem mamy też złotą motykę. Jakby to właśnie się z Bramholma, polecam, pozdrawiam bardzo, bo na razie nie mam swojego kodotwórcy. Mamy złotą motykę, potem mamy poranną kawę, to mi się przydało, bo, na, bo teraz, bo teraz akurat nagrywam od razu z rana. Powolne oklaski, wyspiarskie klimaty i latarnia Fortnite. Z prawej strony to bym polecał ekspertkę, a i poranną kawę, a z lewej to sekreta i rockmankę. A więc yy, dzięki teraz tego zapraszam, siądźcie sobie wygodnie i zapraszam do odcinka Elo. A więc czas już jesteśmy w grze, pierwsza gierka, a w sumie pole, polecę sobie na rekina. Na, na rekina sobie polecę. Usiądziemy i chillera.
Pewnie zginę szybko, znając moje szczęście. Wylatuję z gry, <laughs> haha, ktoś dostał bana chyba. X D. Na live, ktoś wlatuje z gry. Jak wyskakiwałem, to lewy, cofnijcie se film i, i tam nad, yy, nad paskiem życia. Zobaczcie sobie, wlatuje z gry. X D. No to nieźle, czat. No to nieźle. O Jezu, ale mam słaby lot, czat. Widzowie, nie. No. Leci chyba jedna osoba tylko. Dwie. Trzy. Oj, oj. No nie, P M mi wypadł. Nice. Full, full auto, ale walić to. Nice, będziemy mieli fulla. Tak, nice to. Kogoś jest stali w ogóle. Ej, co, co już strefa? Już mam nie. No i czas przegraliśmy to. Ja pierdzielę, dobra. Czas tego nie było. Tej gry nie było, tylko tak. Dobra, czat, już jesteśmy. Tak, na trzeciej gierce już dzisiaj, czyli ostatniej.
I potem będzie chwila przerwy, zmontuję szybko odcinek i zaczynamy live'a. Więc zapraszam. Może nawet mi się uda wrzucić tego odcinek przed live'em. Najwyżej zagram, nagram potem wstęp szybki, że jest live, że dzisiaj będzie live, więc zacznijmy na rekinka, polecę podanie na sam koniec. Więc... Ojej. Mm. Czad, dzisiaj będzie live, gdzie kończymy misję e, wyzwania dominacji lokalizacji i będziemy latać na północy kominy, bo tam jest fajny, fajna trasa na P D, więc polecam tam latać. Przeważnie nikt tam nie lata, więc to jak już to najwyżej tam goś, goście z, z jachtu będą być, ale to nic. Jak to chyba był zły pomysł. Yy, już yy, rekin znaczy. Pa, w locie złapano. Przybiera się? Nie, nie przybiera się. Nice. Ty, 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 tra, pa, ta, ra, ra, ta, ra, ra. Gdzie jest Kajen? Pewnie już leży, pamiętam, że jak jest tyle osób. Co? Żyje? O, o, i chłop na, pod nami. Nie, Sken była pod nami jeden.
Oj, oj, dobra, czat, dzięki za odcinek. Papa, dzisiaj mi nie wychodzi, bo mówię, byłem od razu, byłem od razu z rana. Dzięki.